In my school, we sing, we make everything for the young people, but not only singing.
I ja myślę tak, że to, co jest podjęte i przyczynek współpracy z Szwajcarami, to dla nas, przynajmniej w gminie Dobczyce, to był znakomity pomysł, że myśmy mogli objąć szkolenia młodzież i dzieci od szkoły podstawowej aż do gimnazjum włącznie, a mało tego, nawet odbyło się spotkanie, szkolenie z dzieciątkami z przedszkola, żeby oni też wiedzieli, jak przynajmniej telefon podnieść, jaki numer wybrać, żeby powiadomić właściwe służby, ale duże zainteresowanie jest wśród młodzieży. Ja miałem kontakt bezpośredni, byłem na spotkaniu z gimnazjalistami, którzy odbyli takie szkolenie, spotkałem się również z dziećmi ze szkoły podstawowej i oni byli tym zafascynowani. Pytałem, czy każdy z nich też mógł spróbować i odniosłem wrażenie takie, że jest to dla nich jakaś radość, że mogą komuś pomóc.
People choose this possibility, but not everything make the formation in this rescue system. And the organization from the license from the new drivers. In Switzerland, with 18, you can take a car, and if you want to drive a car, you have the obligation to make a special formation for rescue. It is a new driver lesson. I read in the newspaper you are candidate for the organization from the Olympic Games in Krakow. And my country was candidate for 10 years ago, but we lost, and I hope it is a better development because we can have a discussion about Sochi. It's not the most best example, but I'm sure in Krakow you have all the conditions with Zakopane to do a very, very good candidate for the Olympic Games. But thank you very much for everybody. Dzień dobry and thank you.
Doskonała drogę, jeżeli ktoś jest bardzo dobrym politykiem, powinien być w edukacji, bo wie, co powinno być zrobione. Potem zaproponowałem mu, oczywiście to jest żart, żebyśmy razem z nim zorganizowali Igrzyska Olimpijskie. Ja jestem zdania, że to powinno być wprowadzone obligatoryjnie w szkole. Oczywiście nie doczekałem się odpowiedzi na temat efektywności tego systemu, ponieważ sam powiedział, że ten system dopiero, oni nie monitorują tego systemu i w sumie my jesteśmy w Polsce lepsi chyba nawet od niego, jeżeli chodzi o nauczanie w oparciu o program szkolny i jakieś Inne aktywności w szkole niż Szwajcaria. Natomiast Szwajcaria jest trochę innym krajem, tam szczególnie ten kanton, jeżeli tam są góry, więc tam powiedzmy nagłe zatrzymanie krążenia, które u nas jest powszechne, prawda? W Europie to jest coś takiego, że macie Państwo dwa jumbo jety dziennie, dwa jumbo jety, czyli 1000 prawie ludzi dziennie spada i wszyscy umierają. Taka jest skala nagłego zatrzymania krążenia w Europie codziennie.
Wymyśliliśmy sobie taki projekt, ponieważ Szwajcaria, to co Patrice powiedział przed chwilą, rzeczywiście tam ten system, który jest związany z edukacją dla pierwszej pomocy w szkołach, no nie jest tak rozwinięty absolutnie jak u nas. Nie jest on obligatoryjny i pomyśleliśmy sobie, że byłoby ciekawe zrobić takie badania, jak wygląda sytuacja, kiedy nie ma w ścieżkach edukacyjnych elementów dotyczących nauczania resuscytacji, bo tutaj chciałam przy okazji powiedzieć, że my, opierając się na wytycznych i właściwie mając patronat w prawie, że można powiedzieć, Polskiej Rady Resuscytacji, wsparcie pana profesora Andresa i pana docenta Wrągla, od początku praktycznie używamy ćwiczebnego defibrylatora i uczymy kilka tysięcy dzieci używania również tego defibrylatora. I mamy tutaj pytanie pierwsze. Można założyć, że człowiek jest faktycznie nieprzytomny, jeśli. I Państwo mieli tutaj, młodzież miała do wyboru kilka odpowiedzi. Na to pytanie poprawnie nasza młodzież odpowiedziała w 53%, w Szwajcarii 90 do 100%. Tutaj u nas poprawne odpowiedzi, prawie 90%, tak jak powiedziałem, u nas młodzież nie miała z tym problemu, natomiast w Szwajcarii słabo odpowiadano. Najlepszym ułożeniem dla osoby skarżącej się na silny ból w klatce piersiowej 22% poprawnych odpowiedzi w naszym przypadku.
This morning at breakfast, I was pleased to hear at the television broadcast that you are celebrating 25 years democracy in Poland. And I was proud of you that you have 25 years democracy.
W Polsce, gdzie wszyscy są właściwie 100% ludzi jest zainteresowanych pierwszą pomocą. Jak oceniamy system ochrony zdrowia, jak Państwo klikniecie w internecie, to 99% źle ocenia system ochrony zdrowia. Jeżeli chodzi o wypadki, o funkcjonowanie ratownictwa, są same złe przykłady podawane, a ratownictwo w Polsce jest bardzo dobrze funkcjonujące, tylko niestety te przypadki, gdzie są sukcesy, nie są atrakcyjne dla mediów i one się nie przebijają do wiadomości ten system.
Jest to badanie, które było elementem tego projektu. Idea tego była taka, żeby nie tylko zmierzyć poziom wiedzy młodzieży w obu tych miejscach, ale także gotowość do tak naprawdę użytkowania tej wiedzy. To jest ciekawe, pomimo tej dosyć silnej deklaracji, odsetek osób poszukujących samodzielnie wiedzy dotyczącej pierwszej pomocy w przypadku Polski i Szwajcarii jest bardzo podobny i oscyluje w granicach 50%.
The school is different, and we see the difference because in Switzerland we have not a systematic, and if I understand, in Myślenice you have introduced a very systematic for the health.
Niechby pan takie pytania swoim znajomym przesłał. Ja podejrzewam, że 70-80% to są fani i oni siedzą na tym Facebooku cały czas. I 70% tych ludzi by odpowiedziało panu i żeby pan miał następne, że tak powiem, jakie pan odczucia ma, znaczy jakie pan ma do tych swoich badań, które pan profesjonalnie przeprowadził, a co o tym mówi Facebook, a co o tym mówi Twitter, co o tym mówią inne społeczności media. A to są najlepsze narzędzia do edukacji i tego nie unikniemy. My jesteśmy tylko z tego zadowoleni. Czy to, co robimy, czyli edukacja w szkołach pierwszej pomocy ma sens, czy nie? Odpowiedź jest, ma sens i odpowiedź jest naukowa. To, co pani Małgosia powiedziała w pierwszym zdaniu dzisiaj, przeżywalność rośnie. Jest jeden kraj na świecie, który to udowodnił i opublikował. To nie jest Szwajcaria, to nie jest Polska, to jest Dania. Dania. Mały kraj, który wprowadził 10 lat temu, kiedy przeżywalność w szkołach, edukację obligatoryjną dla wszystkich dzieci, 10 lat temu przeżywalność nagłego zatrzymania krążenia pozaszpitalnego była poniżej 10%. Dzisiaj, wiecie jaka jest? Powyżej 25% i to zostało opublikowane.
If you use it, then you learn. Learning by doing.
W znaczącej większości przedmiot został wprowadzony w trzeciej klasie gimnazjum. Niewielki procent gimnazjum wprowadziło go w klasie pierwszej. Co jeszcze możemy tu za sukces? Powolny, ale stały wzrost gotowości społeczeństwa do udzielania pierwszej pomocy w stanach zagrożenia zdrowia i życia, z tym, że ten stały wzrost dotyczy głównie ludzi młodych do 30 roku, wzrost wiedzy oczywiście. Jest to tak postawione, że dyrektor może 30% zajęć, wszystkich jakie ma w programie, zrealizować w grupach ćwiczeniowych. Często wybiera właśnie języki, przedmioty zawodowe, pracownię komputerową, natomiast nie wybiera się edukacji dla bezpieczeństwa w zakresie, to jest jeden semestr pierwszej pomocy, gdzie trzeba dzielić na grupy.
Prowadziło resuscytację krążeniowo-oddechową na manekinach w całej Polsce Emitowany w YouTube na żywo. Rekord świata.
Jak bardzo zmienia się sposób myślenia, jak bardzo zmieniają się postawy i jak jest wiele organizacji, o których wspominała już pani doktor, ale o tym będę chciała Państwu jak gdyby uświadomić, jak ogromny mamy potencjał. Mamy na terenie powiatu bardzo dużo, jak widać, jednostek ochotniczych straży pożarnych. W dużej mierze są to już osoby przeszkolone, są to osoby, których pasją jest ratowanie innych i którzy bardzo często, jeżeli tylko nauczyciele czy ktokolwiek inny zaprosi do przeprowadzenia pokazów, to oni takowe czynią na terenach szkoły i dla różnych grup. Na 6 osób może przypadać jeden instruktor, jeden fantom, o, już o defibrylatorach nie przesadzajmy, ale one od początku istnienia programu Szkoły Młodych Ratowników są obecne na prowadzonych zajęciach.
Mamy dziesiątkę, która pojedzie w nagrodę do Szwajcarii na wizytę niebawem, pod koniec marca w ramach tego projektu. W ten sposób myślę, że i to, co też będzie ciekawe, z czego ja się też cieszę osobiście i to, co Patrice mówił i tutaj mówimy też, jesteśmy troszeczkę inaczej wygląda ten system szkolenia i dlatego też to będziemy mieć okazję to my pokazać szwajcarskiej młodzieży, nauczycielom, nasze dzieci tutaj właśnie ze Szkoły Młodych Ratowników będą pokazywać, w jaki sposób oni działają.
Może nagrodę najpierw.
Słuchajcie, moi drodzy, ja już mówiłem, bardzo wam dziękuję, to będzie taka skromne podziękowanie, a tych, którzy trochę więcej się i od wielu lat współpracują z nami, no właśnie czeka nagroda w postaci wyjazdu do Szwajcarii, co jest takim wyzwaniem dla tych, którzy trochę dopiero zaczęli z nami, z Kasią, także myślę, że to będzie takie... No właśnie, przewodniczący Rady Powiatu.
Daria Kaczorowska, najstarsza stażem. Agnieszka Kasperek, Patrycja Żądło, Agnieszka Szostak.
Dziękujemy i wielkie brawa dla naszych gości z Szwajcarii. Dziękuję wszystkim wykładowcom z Polski, którzy w bardzo profesjonalny sposób przedstawili te informacje.
The patient pay 30% and the Medicare or the insurance pay 50%. Minimum 1 year education. Most of the time we are two paramedics. One person is the heli assistant. The heli assistant can be emergency technician or paramedic.
Ratownictwo medyczne, szczególnie u nas, i tutaj ukłon w stronę służb, to także pomoc podczas zdarzeń drogowych. I u nas to ratownictwo to jest działanie wielu służb, pewnie podobnie jak tutaj powiedział Patryk w Szwajcarii, czyli to są karetki specjalistyczne lub podstawowe, to jest przede wszystkim Centrum Powiadamiania Ratunkowego, informacja, która biegnie bardzo szybko i mamy tutaj podobny wyjazd, jeżeli chodzi o pomoc karetek. To trzeba po prostu robić cały czas. I tą wiedzę, o której mówiliśmy, tutaj mówiła pani dotycząca tego, że za 3 miesiące, za pół roku możemy zapomnieć. Tak, możemy zapomnieć. Wtedy się będziemy bać właśnie. Dlatego należy to cały czas. Czy się będziemy spierać, czy to będzie w szkołach, czy to będzie w formie innych zajęć. Najważniejsze, żeby był skuteczny. Dziękuję bardzo.
We see the evolution from Poland. It's a very positive evolution, integrate to Europa, a very good situation. And it is for us a pleasure to be there because I compare our country, you have mountains, you are beside a great town, you have a long tradition, you have a Catholic tradition, it's very important for us, the same religion like in Canton du Valais, and all these points are important for the friendship. And you have good authorities, competent people, and a nice, very nice young people. All the best for the next year. Thank you very much.
Bo jednak ratowanie życia nie ma nic cenniejszego i ja sam to doskonale wiem, sam to doświadczyłem.
Wszystkich Państwa zapraszam, dziękuję bardzo za przybycie.